Słuchaj no, możemy porozmawiać.
Ciszej, kurwa, moja głowa. Słowo daję, ostatni raz piłem z Rumcajsem. O, Siana, kopelat, trochę się zmieniłaś.
A ty nic a nic, zły wilku. Tylko chyba wpadłeś w złe towarzystwo.
A z kim niby mam pić? Z Calineczką. Jeden kieliszek i leży pod stołem. No, czego chcecie?
Zawsze możesz napić się z nami.
Co teraz? Daj spokój, mam takiego kaca, że ledwo stoję.
Wiesz, co mówią? Klin klinem.
Nie ma mowy, a co ci się tak na picie zebrało? Chcesz zalać jakieś smutki? Nie chcę być wścibski, ale na moje oko nie wyglądasz zbyt księżniczkowato.
Wydziedziczyli mnie. Wygnani. Takie tam rodzinne niesnaski.
Szukamy magicznych fasolek. Widziałeś może?
Dostałem jedną na przechowanie, ale...
Gdzie ona jest? Mów!
Cii, nie tak głośno.
Mogę głośniej. Mogę też sięgnąć po inne środki perswazji.
No jasne, a ta już z groźbami, cała Sianna. Słuchaj, ja tu jestem od tego, żeby odgrywać bajkę. Chcesz się bawić, proszę bardzo. Ale to nie będzie takie łatwe, bo tak się składa, że czerwonego kapturka trafił szlag.
Że co?
Tyle razy rozcinali mi brzuch, zaszywali mi w nim kamienie, topili, że jak zostawiliście nas samych sobie, postanowiłem odwdzięczyć się tej małej zołzie pięknym za nadobne. Czerwony kapturek leży na dnie studni, razem z myśliwym. W związku z tym nie możemy się bawić, a ja nie mam obowiązku z tobą rozmawiać o fasolce, ani o czymkolwiek innym. Więc daj mi spokój. Won!